Muszę ci zadać pytanie tradycyjne, które na pewno wielu dziennikarzy ci tutaj zadaje w związku z programem Voice Senior i informacjami o Marcie Manowskiej, które się e, pojawiły. Były też takie tytuły bardzo mocne, typu, że e, wygryzłaś Martę. Jak było naprawdę? Myślę, że warto to e, sprostować.
E, Nigdy w swojej, w, w ciągu, odpowiadam tak od razu, dlatego że to jest, jak już powiedziałeś, któryś raz pytanie, które dostaję. E, w swojej e, dziesięcioletniej karierze nigdy nie zrobiłam niczego, co e, sprawiłoby, e, że dana osoba nie jest w produkcji. Nigdy nie chodziłam i nie prosiłam, żeby kogoś wyrzucić. Nigdy nie, y, y, nie robiłam żadnych rzeczy wbrew y, innemu prezenterowi. Jeżeli dostałam jakąś propozycję, to ją dostałam i ją po prostu przyjęłam. Natomiast y, mam nadzieję, że nigdy y, nie będę, y, mm, nie, wiem to, że nigdy nie będę pod nikim kopać y, dołków, nigdy nie będę prosić o to, żeby być w jakimś programie, właśnie wygryzając kogoś innego.
A czy rozmawiałaś może z Martą na ten temat?
Nie miałyśmy okazji rozmawiać, bo e, my się po prostu słabo znamy, więc tutaj pewnie gdzieś Marta jest, to można jej zapytać.
A co, co o niej sądzisz jako o e, prowadzącej? Czy na przykład, czy może być na przykład takim wzorem też dla e, niektórych prezenterek?
Myślę, że Marta jest wzorem. E, przede wszystkim nie mnie oceniać. E, nie, nie, nie czuję się odpowiednią osobą do oceniania, ponieważ e, Marta e, pracuje również w mediach. Ja Martę podziwiam, Marta jest e, wspaniałą osobą. Natomiast e, ocena to za mocne słowo. Ja mogę tylko powiedzieć, że ją podziwiam, że jest e, wspaniałą dziewczyną i wspaniałą prezenterką.